Raport Najwyższej Izby Kontroli wskazuje, że rynek suplementów diety wymaga pilnego uregulowania. W toku kontroli, którą przeprowadziliśmy, przebadaliśmy kilkadziesiąt substancji. No i niestety w suplementach diety, które są dzisiaj w sprzedaży w Polsce, może dzisiaj to złe określenie, bo te już są wycofane, ale w suplementach, które w chwili kontroli były w sprzedaży, wykryliśmy bakterie chorobotwórcze, wykryliśmy pochodne narkotyków, wykryliśmy również, że część suplementów diety nie zawiera substancji, które zawierać powinna. Jest to niezwykle istotne na przykład przy probiotykach, które jeszcze w trakcie przydatności do spożycia, dopuszczenia okresu do sprzedaży nie zawierały albo w ogóle, albo tyle żywych kultur bakterii, które zawierać powinny z uwagi na charakter tego specyfiku. To wszystko powoduje, że Najwyższa Izba Kontroli przedstawiła twarde rekomendacje, co zrobić w Polsce, żebyśmy my wszyscy, Polki, Polacy, kupując suplement diety, mieli przekonanie, że ten produkt suplementuje naszą dietę, czyli mówiąc kolokwialnie, służy naszemu zdrowiu, a nie wręcz przeciwnie, że to zdrowie może osłabić.